Ministerstwo Klimatu i Środowiska – tragedia. Ministerstwo Zdrowia – tragedia. Ministerstwo Edukacji – tragedia. Ministerstwo Sprawiedliwości – tragedia. Ministerstwo Finansów – tragedia. Ministerstwo Spraw Zagranicznych – tragedia. Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego – tragedia. Ministerstwo Sportu i Turystyki – tragedia.
Posłowie.
Premier! Podzielił pan społeczeństwo jak nikt inny. Skłóceni sędziowie, policjanci, prokuratorzy, administracja, przed chwilą pracownicy K A S strajkowali przed pańskimi drzwiami. Ukręcił pan praktycznie wszystkie inwestycje. Zadłuża pan Polskę jak nikt inny przed panem. Kolejki do lekarza nigdy nie były tak długie jak teraz. Miał pan nie przyjmować nielegalnych imigrantów, a jest ich ponad czternaście tysięcy. Miało nie być Mercosur, a już umowa jest podpisana. Panie premierze, jakby panu to delikatnie powiedzieć, czasem lepiej jechać drugą klasą niż być poniżanym w salonce.
I zapraszam pana.